Nie wiem, dlaczego tak bardzo utarło się, że konsekwencją biegania będą bolące kolana i artretyzm. Jest całkiem odwrotnie, bo wiele badań pokazuje, że rekreacyjne bieganie może zapobiegać rozwoju zapalenia kości. Niektóre badania wykazują nawet, że jeśli chorujesz już na artretyzm, bieganie nie pogorszy Twojego stanu, a nawet może zniwelować występujące przy nim oznaki i symptomy. Dlatego biegajmy dla zdrowia. Osoby, które mają już problemy ze stawami lub chcą e, profilaktycznie wesprzeć swoje mm, stawy, kości, bo stawy to jest jedyny narząd w naszym organizmie, który nie ma bezpośrednio nerwów, tak? I jedyny e, możliwy e, sposób, jak stawy dostają witaminy, minerały, wody, to e, poprzez kości. I właśnie, żeby nasze stawy działały e, jak najdłużej, tak? Żeby jak najdłużej mogliśmy cieszyć się swoim chodzeniem, tak? Bez pomocy e, narzędzi innych lub innych ludzi, musimy właśnie dbać o zdrowie naszych kości i o zdrowie naszych stawów. E, Ja polecam produkt w płynie kwas hialuronowy do picia. Profilaktyczny jeden dwa razy do roku, e, można na zmianę z płynem kolagenem. E, Też polecam czas od czasu przechodzić kompleksowy program zdrowia waszych stawów, a i zdrowia kości, tak? Trzeba uzupełniać witaminy i minerały, z których się składają nasze kości i nasze stawy. Osoby, które chcą dowiedzieć się więcej o tych programach, napiszcie do mnie w komentarzach słowo stawy lub od razu w prywatnych wiadomościach.